I ym, zacznijmy może naszą konferencję, którą ym, poświęciliśmy chorobom płuc, ale w różnorakim ujęciu. ujęciu i gdybyśmy mogli poprosić pana doktora Piotra Dąbrowieckiego, żeby mógł nas wprowadzić w zagadnienie, no i taki temat omówić. Jesteśmy tym, czym oddychamy. To jest, myślę, że dosyć interesujący. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo przede wszystkim za zaproszenie. Bardzo mi miło tutaj przed Państwem wystąpić. Mam nadzieję, że sprostam temu zadaniu, które <clears throat> pan Marek mi zadał, czyli jesteśmy tym, czym oddychamy. Czy w rzeczywistości tak jest? Czyli jak działają płuca i najczęstsze choroby płuc. Taki drobny wstępik do, do tego, co będzie dalej. Proszę Państwa, płuca to jest potężny narząd. On łączy nas ze światem zewnętrznym, tak jak przewód pokarmowy, taki układ oddechowy. Także świat zewnętrzny wpukla się do człowieka właśnie w, poprzez układ oddechowy. Górne, dolne drogi oddechowe, każde mają swoje funkcje. Oczywiście utkanie naczyniowe towarzyszy miąższowi płucnemu, bo bez tego tak naprawdę nie mogłoby dochodzić do wymiany gazowej. Proszę Państwa, jak wygląda historia naturalna płuc? Drzewo oskrzelowe jest prawie całkowicie ukształtowane w szesnastym tygodniu życia płodowego. Jakie to ma znaczenie? Dlaczego to w ogóle wrzuciłem na slajd? Proszę Państwa, to, co robi mama w trakcie ciąży, to czy pali tytoń, to gdzie mieszka, ewidentnie wpływa na to, co się będzie później działo z małym człowiekiem po urodzeniu. Co więcej, pęcherzyki płucne rozwijają się głównie po porodzie, a ich liczba rośnie do ósmego roku życia. I znowu kolejny ważny element. Tak naprawdę to, co się dzieje z małym człowiekiem w momencie, kiedy już jest po tej drugiej stronie, już jest, że tak powiem, istotą, która nam współtowarzyszy, oddycha, je, czuje, oddycha, czyli tak naprawdę te bodźce zewnętrzne wchodzą do jego układu oddechowego i to, co się dzieje w tym okresie niemowlęcym, przedszkolnym i wczesnoszkolnym, ewidentnie wpływa na to, czy ta osoba, jak będzie dorosła, będzie w pełni wydolna, bo badania pokazują, że pojemność życiowa płuc to jest niezależny, jeden jedyny czynnik, jak mielibyśmy wybrać, to jest niezależny czynnik tego, jak długo będziemy żyli. Więc to, czy no, małe dziecko ma rozpoznane albo może nierozpoznaną astmę, to czy przebywa w dymie tytoniowym, to czy mieszka w zanieczyszczonej atmosferze, ewidentnie wpływa na to, czy jako osiemnastolatek zaczynający swoje życie dorosłe będzie kandydatem na osobę, która rozwinie P O H P, będzie kandydatem na osobę, która o zgrozo może wcześniej umrzeć.
E, Oczywiście następnie e, tylko płuca zwiększają swoją objętość, towarzyszy temu rozwój naczyń, e, po to wszystko, żeby zapewnić odpowiednią wymianę gazową. E, Płuca wyglądają jak odwrócone drzewo, także to wiemy. E, Mają różne funkcje, spełniają zarówno górne, jak i dolne drogi oddechowe, tak jak wspominałem, ogrzanie, nawilżanie powietrza. I to jest fantastyczny narząd. Górne drogi oddechowe, nos, którym powinniśmy oddychać, to jest fantastyczny filtr. Jeżeli nie działa, na przykład w wyniku alergii, no to zanieczyszczenia powietrza, wszystko to, co nie powinno wpaść do płuc, bo by się zatrzymało na nosie, wpada do układu oddechowego, drażni, powoduje rozwój przewlekłego zapalenia. E, także do pęcherzyków płucnych powietrze dociera ogrzane, powinno być oczyszczone. E, ale kurz, drobne ciała obce, bakterie, mimo wszystko jakoś znajdują sobie drogę do tego, żeby dotrzeć do poszczególnych partii układu oddechowego, ale one są wychwytywane i następnie wraz z ruchem rzęsek wydostają się poprzez gardło, są połykane i właściwie można było powiedzieć problem z głowy, kwas solny w żołądku zrobi z tym porządek. Ale okazuje się, że tak jest u zdrowych, a o dużej części y, mieszkańców Polski, o tym będzie pan y, profesor Kupczyk mówił, y, niestety tak nie działa. Z jakiejś, z jakiegoś powodu ten ruch rzęsek jest uszkodzony, z jakiegoś powodu tam jest stan zapalny, czy to astma, czy P O H P, czy inne przewlekłe choroby układu oddechowego mogą zaburzać ten fantastycznie funkcjonujący narząd. Funkcja oskrzeli właściwie do pewnego momentu to jest jedynie przewodzenie powietrza, które niesie tlen, czyli to paliwo, które powoduje, że możemy normalnie funkcjonować. Nasz mózg, nasze płuca, nasze nerki potrzebują tlenu i ta funkcja przewodnicza płuc to jest do szesnastego, właściwie do dwudziestego rozgałęzienia, następnie strefa wymiany gazowej, która jeżeli nie działa, skazuje nas na to, że siedzimy, nie możemy chodzić, że nie możemy się ubrać, czy nie możemy się umyć, jak w skrajnym przypadku przewlekłej obturacyjnej choroby płuc. Proszę Państwa, jak ten fantastyczny narząd działa? Tak naprawdę te trzysta milionów pęcherzyków cały czas pracuje. One tak naprawdę z dnia na dzień, z minuty na minutę jakby powodują, że tlen dostaje się do naszego organizmu, a dwutlenek węgla wydostaje się na zewnątrz. Krew poprzez kapilary płucne przepływając oddaje dwutlenek węgla, zabiera tlen i roznosi po całym organizmie. Tak jest u zdrowych. Jakże źle się żyje, jeżeli ten mechanizm, na przykład w wyniku zjawiska rozedmy, przestaje funkcjonować. Czasami u osób z ciężką P O H P do osiemdziesięciu procent płuc jest niefunkcjonalnych. Te pęcherzyki są popękane, one są dysfunkcjonalne i nie ma wymiany gazowej. Czyli jeżeli nagle ograniczymy komuś możliwość korzystania z tlenu o osiemdziesiąt procent, Tak naprawdę to życie jest bardzo smutne i to życie jest życiem kanapowym, domowym. Ta osoba już jest wyłączona często poza margines życia społecznego. Tak jak wspomniałem, płuca łączą nas ze światem zewnętrznym. Wraz z wdychanym powietrzem różnego rodzaju cząsteczki stałe, wirusy, bakterie dostają się do układu oddechowego, ale płuca są na to przygotowane. Tak naprawdę błona śluzowa to jest bariera, ale bariera funkcjonalna. Ona bierze udział nie tylko w tym, żeby to była wyściółka dróg oddechowych, ale to jest narząd wydzielania tak naprawdę, który poprzez komórki, które napływają tam, uczestniczy w obronie organizmu przed tym, co czasami sami w sposób bardzo nierozsądny, wciągając dym tytoniowy, dostarczamy do układu oddechowego. Także nie tylko tytoń, ale również inne zanieczyszczenia, którymi chociażby oddychamy w Warszawie, w Krakowie, w dużych aglomeracjach miejskich. One wnikają do układu oddechowego, powodują rozwój przewlekłego zapalenia. Stąd też osoby, które badają ten temat, zastanawiają się, czy to przypadkiem nie jest główna przyczyna tak naprawdę tej epidemii alergii, astmy, czy też przewlekłej obturacyjnej choroby płuc w dwudziestym pierwszym wieku. No coś musiało się zmienić. My się nie zmieniliśmy. Jesteśmy dosyć podobni, jeśli chodzi o nasz genotyp i fenotyp. Ale świat się zmienił. To, co się wydostaje z silników samochodów, to, co się wydostaje z kominów domów, e, wpada do układu oddechowego i jeżeli razem z pyłkiem brzozy czy pyłkiem traw wnika do układu oddechowego, to jest silniej drażniący czynnik niż też ten wnikający w czystym ekologicznie miejscu pyłek brzozy czy traw do układu oddechowego czy do nosa e, osoby, która e, jakby oddycha, prawda? E, to przewlekłe zapalenie, o którym już wspominałem, e, to jest normalna błona śluzowa, normalne utkanie e, e, płuc i przewlekłe zapalenie, czy wywołane alergenem, czy wywołane dymem tytoniowym, czy zanieczyszczonym powietrzem, hipersekrecja śluzu, czynnik obronny. Kaszel jako wyraz irytacji układu oddechowego na pyłek, na zanieczyszczone powietrze, czy też na dym tytoniowy. Coś normalnego. Kaszel, nadprodukcja śluzu, duszność, bo nagle te oskrzela chcą się skurczyć i nie dopuścić do wniknięcia głębiej czynnika, który został zinterpretowany, uwaga, brzoza, to może ci zaszkodzić. Ale to jest bezsensowna reakcja. Także bezsensowną reakcją jest reakcja na dym tytoniowy, ale to jest czynnik potężnie drażniący, potężny karcynogen, który y, musi wywołać reakcję zapalną, ale ona wywołana latami prowadzi do tego, że zapadamy na śmiertelną chorobę, jaką jest przewlekła obturacyjna choroba płuc. I to zjawisko rozedmy, o którym przed chwilą wspominałem, proszę Państwa, no te pęcherzyki płucne, one słabo działają. One tak naprawdę y, są dysfunkcjonalne i ta wymiana gazowa się nie odbywa, stąd też te objawy po O H P.
Wydzielanie śluzu, czy odkrztuszanie, kaszel, obrzęk y, drobnych oskrzelików, y, czyli błona śluzowa zapalnie zmieniona, zwężona, y, dysfunkcjonalna, poprzez destrukcję obwodowych y, części płuc, zjawisko pułapki powietrznej, mamy tak naprawdę do czynienia z chorobą, która niszczy całego człowieka, bo ten proces zapalny, który rozwija się w płucach, przenosi się na całego człowieka. I nie możemy tego pomijać. To nie jest tylko choroba płuc. My podchodząc do chorych na P O H P, o którym zaraz będzie kolega mówił, patrzymy na całego człowieka. To jest człowiek zagrożony trzy razy częściej zawałem mięśnia sercowego, trzy razy częściej udarem, dwa razy częściej pojawia się cukrzyca typu drugiego, wyniszczenie, osteoporoza. Zaraz, tylko płuca? Nie tylko płuca. Cały człowiek choruje na P O H P. Ale proszę Państwa, yy, ktoś powiedział, że bardzo miło i przyjemnie leczy się astmę. Tak, jeżeli to nie jest astma trudna i ciężka. E, rzeczywiście e, wiemy, jak leczyć tą chorobę. W dwudziestym pierwszym wieku mamy potężne e, narzędzia do tego, żeby e, tak naprawdę zapewnić pacjentowi pełny komfort. Ale dlaczego tak się dzieje? Że reagujemy na coś, co tak naprawdę nie powinno nam szkodzić. Alergen to substancja, która nie szkodzi osobom zdrowym. Atopia, a tutaj już dziedzicznie uwarunkowana predyspozycja do tego, żeby zareagować na roztocza kurzu domowego, na zarodniki grzybów pleśniowych. Dziwna, przekazywana nam z pokolenia na pokolenie tendencja do tego, żeby się irytować na coś, na to nie powinniśmy zwracać uwagi. I alergia jako stan, gdzie już chorujemy, i jeżeli pojawia się kaszel, świsty i duszność, to mamy do czynienia z astmą oskrzelową. Epidemiologia jest tak naprawdę no, przerażająca moim zdaniem, dlatego że tak naprawdę do czterdziestu procent Polaków ma dodatnie wyniki testów skórnych, czyli ma tą atopię. Czyli może potencjalnie zareagować na coś, co nie powinno być mu przeszkodą w życiu, nie powinno być szkodliwe. Objawową chorobę alergię ma trzydzieści procent społeczeństwa, czyli jedna trzecia Polaków ma alergię. Ona może się y, jakby umiejscowić w nosie. Na alergiczny nieżyt nosa choruje dwadzieścia pięć procent społeczeństwa. Astmę ma dziesięć procent społeczeństwa polskiego, czterdzieści milionów, cztery miliony Polaków. Atopowe zapalenie skóry, alergia pokarmowa. Tak naprawdę to są, to jest kolejne narządy, które padają ofiarą tego zjawiska i kolejne choroby, które my jako lekarze musimy leczyć. A P O H P, ta wyniszczająca choroba układu oddechowego, o której dwa słowa powiedziałem, to jest choroba wywołana przez przewlekłe drażnienie układu oddechowego Albo dymem tytoniowym, tak się dzieje w osiemdziesięciu procentach przypadków, albo poprzez życie w zanieczyszczonej atmosferze. Ona charakteryzuje się niecałkowicie odwracalną, niecałkowicie odwracalnym ograniczeniem przepływu powietrza przez układ oddechowy i dlatego bardzo ważne jest wykonywanie badań spirometrycznych, ale to nie czas i miejsce, żeby o tym mówić, ale muszą Państwo kojarzyć spirometrię z P O H P, bo warunkiem sine qua non rozpoznania P O H P jest wykonanie badania spirometrycznego. Jak jest z P O H P? Wiemy, jak jest z astmą, to jest głównie choroba związana z alergią, a na P O H P zapada co trzeci palacz tytoniu. Czyli to taka rosyjska ruletka troszeczkę. Ale trzydzieści procent osób, które nigdy nie paliły, a mają P O H P, udowodniono, że związek tej choroby w ich organizmie jest z zanieczyszczonym powietrzem, którym one oddychają. W Warszawie, w Krakowie, nie wiem, w Chicago czy w Bombaju. Prawda? Także to jest potężny, ogólnoświatowy, nie tylko polski problem, ale polski w wymiarze europejskim. Dlatego, że Polska jest czempionem, jeśli chodzi o zanieczyszczenia powietrza. My wdychamy najwięcej benzoalfapiren, pyły zawieszone, więc zaraz będziemy liderem, jeśli chodzi o choroby związane z wdychaniem zanieczyszczonego powietrza. Czy w formie niskiej emisji to nie jest prawda, że możemy wyjechać z Krakowa, mm, osiedlić się w pięknej dolince górskiej, gdzie wszyscy palą węglem niskiej jakości. Nie uciekniemy od problemu, bo tam jest problem niskiej emisji. W Warszawie z kolei problem jest z zanieczyszczeniem powietrza związanym z tym, że rury samochodów wydalają cały czas, minuta po minucie, pyły zawieszone, karcynogeny, które dostają się do naszych płuc. Jakbyście Państwo spojrzeli w statystyki, po Alejach Jerozolimskich codziennie przejeżdża sześćdziesiąt tysięcy samochodów. Tylko aleje, prawda? Ci, którzy mieszkają nad alejami, czy też ulica Wawelska, czy też Marszałkowska, niestety dwa, trzy razy częściej zapadają na astmę, dwa, trzy razy częściej mają P O H P, sześciokrotnie częściej mają zjawisko bezobjawowej obturacji, czyli skurczu oskrzeli wywołanego przewlekłym zapaleniem na poziomie błony śluzowej układu oddechowego. Także yy, musimy o, o tym pamiętać, że rzeczywiście to, co, to, czym oddychamy, to warunkuje tak naprawdę, co się będzie z nami działo. Yy, także poprzez choroby, które nas dotkną, jeżeli jesteśmy uszkod-, jeżeli mamy dziedzicznie Jesteśmy dziedzicznie naznaczeni, to unikajmy dymu tytoniowego, unikajmy zanieczyszczeń powietrza, bo nasz układ oddechowy na pewno odpowie na, tym, na to bardzo niekorzystną reakcją. Może rozwinąć się choroba taka jak astma, ale może się rozwinąć choroba taka jak P O H P, która zabija Polaków dziesięć piętnaście lat wcześniej niż ich rówieśnicy, którzy nie mają tej choroby. Także yy, chciałbym, żebyście Państwo o tym pamiętali. Dlaczego? Dlatego, że yy, tak naprawdę świadomość społeczna P O H P to tylko trzy procent. trzy procent. Jak można rozpoznać, jak można wzbudzić u kogoś chęć, żeby on poszedł do doktora i powiedział, ja chyba mam P O H P. Jak on nie wie, co to jest P O H P, prawda? Tylko dwadzieścia procent chorych na P O H P posiada rozpoznanie. dwa i pół miliona Polaków ma kaszel, duszność wysiłkową. Jeżeli jest pięćdziesięciolatkiem palącym tytoń, myśli, kurczę, no serce, muszę iść do kardiologa. I często okazuje się, że po półrocznej czy rocznej odbijaniu się od różnych większych lub mniejszych szpitali czy klinik pada rozpoznanie poprzez wykonanie banalnego badania spirometrycznego. Ono nie jest banalnym badaniem. Ono jest na miarę uratowania życia tego pacjenta, bo temu towarzyszy edukacja. Nie pal, człowieku, masz P O H P. Temu towarzyszą odpowiednie leki, rehabilitacja, szczepienia. Także mamy dużo do zaproponowania tym pacjentom. Tylko musimy znaleźć te osiemdziesiąt procent. I dlatego cieszę się, że mogę tu z Państwem być, bo to Państwo musicie niestety nam pomóc. My jako lekarze sami nie damy rady. My leczymy te dwadzieścia procent. Oni powinni do nas przyjść, czyli każdy, który pali tytoń po czterdziestce, ma duszność wysiłkową lub kaszel, powinien mieć czerwone światełko. Mogę mieć P O H P, pójdę do doktora, zrobię spirometrię, bo czytałem, bo widziałem, bo słyszałem w radiu. Chcemy czegoś takiego i mam nadzieję, że Państwo nam w tym pomożecie. Pomożecie. Dziękuję bardzo.